Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam przedstawić makijaż, jaki wykonałam sobie pod chustę. Piękną chustę jedwabną z kolekcji Macieja Zabawy. Ma ona bardzo żywe kolory, ceglate oraz prążkowane w kolorach bakłażanu. Zapraszam Was do oglądania. Makijaż oka rozpoczynamy od nałożenia jasnego, bazowego cienia. Ja dzisiaj nałożę cień N Y X Jumbo Eye Pencil w kolorze Milk, ponieważ on, do niego dobrze, dobrze przyklei się cień sypki. Także robię kreseczki tym kredką na powiece, również na powiece dolnej. Tak trochę sobie pomajzgam, <laughs> że się tak wyrażę. A teraz to rozcieram palcem. Jak cień ma, mamy już roztarty, przystępujemy do aplikacji cieni sypkich. Nałożę y, pędzelkiem takim dobrze wyrzeźbionym. Y, on już y, uprzednio go troszeczkę namoczyłam w zwykłej wodzie. Y, I pierwszym cieniem będzie cień y, pigmentu, jest to odsypka Maka, nie mam pewności, czy to jest y, odsypka oryginalna, w każdym razie kolor prezentuje się tak, opalizujący taki ceglaty kolor i on jest, nazywa się Pink Bronze numer jedenaście. Także jeśli to jest oryginał, możemy domniemać, że pójdzie nabyć taki sam kolor. Zanurzyłam pędzelek w cieniu, następnie lekko go ocieram o zakrętkę i przystępuję do aplikacji. Aplikację rozpoczynam od wewnętrznego kącika oka, aż ym, w zasadzie prawie na całej powiece ruchomej. Mm, widzicie, jak ten cień pięknie błyszczy. W dodatku ma taki, oprócz opalizującej poświaty, ona jest, lekko wpada właśnie w róż. Stąd też nazwa pewnie tego cienia Pink Bronze. Dobrze, to w zasadzie tyle wystarczy. I tym samym cieniem, może być tym samym pędzelkiem, aplikuję ten cień na dolnej powiece, rozpoczynając od środka oka. Myślę, że tyle będzie Tyle będzie wystarczająco. Kolejnym cieniem, którego użyję, jest cień w kolorze bakłażanowym, ponieważ dzisiaj robię makijaż pod kolor do mojej chusty jedwabnej, a jak widzicie, chusta jest w kolorze ceglatym w połączeniu z takim pięknym fiolecikiem bakłażanem, kolor bakłażanowy, jak ja to nazwałam. I cień, którego użyję z firmy bodajże A P C, A P C, jak to woli, numer dwadzieścia dziewięć. Taki również opalizujący kolor fioletowy. Ten sam pędzelek również musi być zwilżony, ponieważ jest to cień, yy, cień sypki, on strasznie się osypuje, dlatego też musi być pędzelek wilgotny oraz, a wcześniej też na oku baza, bądź też cień w kremie. Yy, I ten cień aplikuję w zewnętrznym kąciku oka, jeśli można to nazwać kątem, w każdym razie z tej zewnętrznej strony. I to jest w zasadzie mój taki bazowy kolor dla wyrównania już później kompletnego makijażu. Czyli głównie tym cieniem z, od zewnętrznej strony, lekko dojeżdżam tutaj do linii rzęs i kieruję się w górze w kierunku brwi. Tyle tego cienia będzie w sam raz. I tym samym cieniem podkreślam dolną powiekę, również od zewnętrznej strony. Trzecim sypkim cieniem, którego użyję do wykonania tego makijażu, jest cień mineralny La Rosy numer trzydzieści osiem, nazywa się Fuchsia czy Fuksja. To jest również cień sypki, dlatego też ym, pędzelkiem nabieram trochę tego cienia i wciskam y, ten cień w pędzelek tak o zakrętkę. I mm, tym cieniem robię kontury mojego makijażu. Dojeżdżam nimi troszeczkę powyżej tutaj, yy, dojeżdżam w kierunku linii brwi i w kierunku wewnętrznego kącika oka.
Staram się tak troszeczkę zmieszać te cienie, czyli wcześniejszy cień tutaj sypki, którego tu nałożyłyśmy, i z tym cieniem w kolorze maka pomarańczowo-różowym. Teraz przystępujemy już do wykończenia makijażu. Kolejne cienie, które użyję, również będą z firmy La Rosa. Pierwszy cień, numer dwanaście, nazywa się Gold. Zmieniam pędzelki, aby mój pędzelek był czysty, również takim szerszym pędzelkiem. Tak samo postępuję, czyli nabieram troszeczkę na pędzelek, a następnie oczepuję o zakrętkę. I ten złoty cień aplikuję powyżej tego cienia bakłażowego. O, tak będzie poprawnie. Również kieruję się w kierunku wewnętrznej części oka i ruchy pędzelka takie w, kier- w kierunku do dołu. Czyli najeżdżam na ten fioletowy cień. Ostatnim już cieniem, którego dzisiaj użyję, będzie cień jasny. Tak jak już powiedziałam, również La Rosy. Z tym, że ten jest bardzo, wydaje się, biały, numer trzydzieści dziewięć Argonit. Głównie ten cień aplikuję pod łukiem brwiowym dla, dla rozświetlenia spojrzenia i oczywiście w wewnętrznym kąciku oka. Zmienię sobie pędzelki na pędzelek. Oj, przepraszam Was. Nie mam pędzelka. Dobra. <laughs> Czyli tym samym pędzelkiem w wewnętrznym kąciku oka. Rysujemy kreski. Kreska, kreskę wykonujemy czarną kredką. Ja preferuję kredkę. Kredka Gosha czarna, wodoodporna. Kreska na dolnej powiece od zewnętrznego kącika oka. I kreskę prowadzę wzdłuż całej powieki.
I lekko w kąciku wewnętrznym nadaję taki szpiczasty kształt. A na górnej powiece kreskę rysuję tylko na długości, yy, zatrzymuję się na środku, do połowy, na środku oka i lekko nią wyjeżdżam na kształt kociego oka. Okay. Wytuszowałam bardzo mocno rzęsy, zrobiłam to tuszem N Y Xa Doll Eye Mascara, wersja pogrubiająca. Zwróćcie uwagę na ciekawą szczoteczkę przy tym tuszu, ona jest w kształcie klepsydry. Tusz bardzo ładnie podkreśla rzęsy, podkręca również, no i najważniejsze, pogrubia. Usta przyciągnęłam błyszczykiem z palety błyszczyków N Y Xa. Kolory, paleta kolorystyczna numer zero dwa D Naturals. Tak prezentuje się makijaż z bliska, przy zamkniętych oczach. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu taki troszeczkę makijaż bardziej odważny, pomarańczowo-bakłażanowy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!